Kim jesteś?
Jestem człowiekiem z bardzo ciężką przeszłością. Staram się teraz dążyć do tego, co najlepsze dla mnie i dla mojej rodziny. Chciałbym w końcu żyć jak normalny człowiek, legalnie zarabiać.
Kim jestem? Nie wiem. Na pewno nieśmiałą osobą. Dlaczego? Bo wydaje mi się, że boję się opinii innych i boję się im zaufać, ale jak już komuś zaufam, to potrafię się przed nim otworzyć i pokazać, jaka jestem.
Jestem raczej typem podróżnika. Uwielbiam podróżować. W każdym z tych miejsc, w którym jestem, odnajduję cząstkę siebie.
Spoglądając przed siebie, nie widzę żadnej drogi. Mimo samotności, która mi doskwiera, wszystko się zmienia wraz z kolorem nieba. Prawdą jest, że jesteś krucha, a wszystko wokół to obudowa.
Zakłada wewnętrznych przemyśleń w więzieniu nienapowietrzonej, anemicznej przestrzeni, wypełniającej jej widoczność wewnętrzną. Osłonięta szczelnie kolorową porcelaną, tuszę się na lepszy los. Leżę, patrzę w sufit. Nie mogę się poruszyć. Jak gdyby uwięziona w trumnie. I tylko myśli przemijają, wpajając anemiczne powietrze, rozrywając od środka, zdzierając płachty bijącego centrum.
Jeszcze niedawno tyle kwiatów rosło wkoło. Każdy domagał się tyle czasu, ciepła i cierpliwości.
A dziś?
Zwiędłe. Z braku mojej czułości. Nie czuję się winna, lecz jeszcze bardziej strapiona samotnością. Odrzucona.
Więc co jest tak trapiące?
Niełatwo zapanować nad chaosem własnego życia. Tym bardziej, że kwiaty mają wymagania, pomimo tego, iż są tylko polne. Spostrzegam jedynie pustkę. Ledwo utrzymując bicie serca. To nierównomierne.
Czekając na prostą linię zapowiadającą ciemność, zmysły zwalniają, czucie nasila się, a ból ma więcej powodów, by wzmagać na sile. Rażące przestrzenie pustki, ból zawieszony w momencie jego nadania. W moich oczach widać niepewność, strach i wyczerpanie. Krzyk.
Pojawia się wizja kamiennego spadu, a ja w nim spadam. Ulatują myśli, serce zaprzestaje bić. Nastaje głucha cisza.